Co się dzieje z kursem euro? Jaka jest sytuacja polskiej złotówki do kursu euro? I czy Donald Tusk zniszczy polskiego złotego razem z Kosiniakiem, Kamyszem i Hołownią? I wejdziemy wreszcie do strefy euro, wreszcie, wreszcie dla Donalda Tuska, yy, dla Trzaskowskiego i właśnie tej grupy osób, bo to jest grupa osób, która chciałaby nas wprowadzić do euro. Więc zatem yy, jaka jest sytuacja? Przede wszystkim sytuacja jest dobra z tego punktu widzenia dla polskiej złotówki, że no, inflacja nam spadła. Spadła nam do trzy przecinek jeden procent. Cieszymy się z tego, ale oprocentowanie dalej jest gigantyczne. Dalej wynosi pięć procent, a w strefie euro to jest dwa przecinek piętnaście, a polska złotówka utrzymuje się właściwie na bardzo e, słabym kursie do euro, bo to jest dalej kurs cztery dwadzieścia siedem e, z tak wysokim oprocentowaniem. E, Powinniśmy mieć sytuację, w której jednak ta złotówka jest mocniejsza. Proszę bardzo, tutaj mamy rok dwudziesty, tu mamy osiemnasty, jeszcze w roku osiemnastym euro było po cztery siedemnaście, przed chwilą euro było po cztery szesnaście, tylko znowu zyskało. Tak więc jaka ta sytuacja jest naszej polskiej złotówki wobec euro? Mówmy sobie wprost, ona nie jest y, jakaś taka komfortowa, powiem tak, nie jest komfortowa ze względu na to, że po prostu mamy zwyczajnie bardzo wysokie oprocentowanie i z tak wysokim oprocentowaniem polska złotówka powinna być znacznie mocniejsza do tego kursu euro. My dzisiaj oprocentowanie powinniśmy mieć mniej więcej w granicach trzy siedemdziesiąt, trzy sześćdziesiąt pięć, trzy sześćdziesiąt pięć, no bo tyle, o, nasze oprocentowanie wynosiło tutaj w tych latach siedemnaście osiemnaście, e, wtedy gdy polska złotówka była nawet mocniejsza niż dzisiaj, tylko my żeśmy mieli oprocentowanie tylko półtora procenta wyższe, no bo wiadomo, że w strefie euro to było zero, u nas było półtora procenta, a teraz u nas jest pięć procent, a polska złotówka potrafi być tańsza niż wtedy. Co więcej, no mamy gigantyczną inflację jednak koniec końców, bo ta inflacja jest dalej duża, bo to jest trzy przecinek jeden procent z tak wysokim oprocentowaniem w wielu krajach inflacja już jest dalej dwa procent, więc no jest taka sytuacja, w której musimy to wszystko założyć. Tak więc ja osobiście byłbym zadowolony, gdyby to oprocentowanie było dzisiaj trzy siedemdziesiąt, ale w sytuacji, w której e, no, ta euro ewentualnie jest na dzisiejszym poziomie, co, na dzisiejszym poziomie, tak? trzy siedemdziesiąt powinno być, ale my mamy pięć, więc no niestety, chyba że zaraz miałaby się złotówka jakoś lawinowo poumacniać, ale jeżeli to nie nastąpi, to gdybyśmy mieli mieć oprocentowanie trzy siedemdziesiąt pięć, to Albo trzy sześćdziesiąt pięć znaczy się, no to dwa piętnaście tam mają, no to półtora procent to jest trzy sześćdziesiąt pięć. To jest to prawie sześć obniżek oprocentowania w Polsce, tak? Z pięć na trzy sześćdziesiąt pięć, no to jest pięć po zero dwadzieścia pięć i zero jeden jedna. Czyli wiecie, no sześć obniżek, no to jesteśmy, nie jesteśmy w za dobrej sytuacji, no bo sześć obniżek to jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, prawda? Więc tutaj polska złotówka dzisiaj w takim dobrym książkowym dla nas scenariuszu obniż-, obniżyłaby się do wartości jakieś cztery pięćdziesiąt z tego cztery dwadzieścia siedem, w gorszym książkowym scenariuszu do jakiejś cztery sześćdziesiąt sześć, a w najgorszym książkowym scenariuszu do jakiejś cztery siedemdziesiąt pięć, zaś w panice, która też jest dostępna, do jakiejś cztery osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, zaś z dodatkowymi indykatorami, znaczy z z dodatkowymi jakimiś sytuacjami, faktorami takimi, które by miały wpływ jakiś zewnętrzny, wewnętrzny, taki, to, takie poważne, o którym wszyscy się dowiemy, no to znowu dobije do pięciu, prawda? Gdybyśmy mieli takie do, tutaj do tych granic pięć, pięć złotych, czyli my nie jesteśmy w ogóle w dobrej sytuacji do euro, zakładając, że oni mają taką, yy, yy, takie niskie oprocentowanie i mają takie niskie inflacje. O teraz się w Hiszpanii ro-, zaczyna robić dziwnie, no bo tam inflacja zaczyna rosnąć do dwa przecinek dziewięć, urosła. No my mamy trzy przecinek jeden, no ale oni mają bardzo niskie ceny mimo tego, a dodatkowo no nie trzeba gazu, to im tam rośnie, prawda, to jedzenie, tego im tam rośnie, tego wszystkiego, prawda, jest. No i mają tą inflację, no ale wakacje to też różnie bywa, bo w wakacje po prostu dużo ludzi przyjeżdża. No i wiecie, jak to jest, jak jest dużo ludzi, no to dużo ludzi to czasem te ceny mogą wzrosnąć, no bo wtedy dużo jest tak zwanych frajerów, którzy po prostu zapłacą czasem wyższą cenę i te ceny rosną w wakacje pod tym kątem. Co innego na przykład wakacje w Polsce, żywnościowe wakacje, znaczy wakacje w żywność powinna w Polsce rosnąć, bo to jest jedyny okres, gdy jedzenie nam tak rośnie, no bo przecież my mamy zimę, to w zimę nie rośnie, na jesień to są tylko zbiory, prawda, końcówki, no a na wiosnę, no to co to, to tam na wiosnę przecież to jeszcze nic nie rośnie, nie urośnie, chyba coś w szklarniach czy coś w tym stylu, no nie? Jakieś tam chemiczne kapusty, czy tam chemiczne sałaty, coś tak rosnące, nie wiem jak to tam teraz robią. Yy, tak więc nie ma dobrej sytuacji do euro i tak, istnieje prawdopodobieństwo dalej zniszczenia polskiej złotówki, istnieje prawdopodobieństwo, bo tak jak powiedziałem, jesteśmy do, do tyłu, jeżeli ktoś oglądał wcześniejszą analizę, to wie, że jesteśmy do tyłu wobec korony czeskiej ewentualnie. Jest taki scenariusz, w którym jesteśmy do tyłu o siedemdziesiąt osiemdziesiąt groszy, a nawet złotówkę do korony czeskiej wobec dolara. To oznacza, że gdybyśmy byli w tak komfortowej sytuacji jak korona czeska wobec dolara, to byśmy się umocnili do okresu, w którym yy, i Złotówka była po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za dolara, to był sierpień dwa tysiące czternastego roku, no i tyle właśnie mniej więcej oscyluje korona czeska do dolara amerykańskiego do tamtego okresu. Gdybyśmy my też oscylowali, to byśmy dzisiaj byli po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za dolara, a nie trzy siedemdziesiąt za dolara. Czyli jesteśmy chociaż o to do tyłu w tym scenariuszu. No i dalej mamy jednak, to ta inflacja spadła, ale troszeczkę zobaczymy zaraz, czy Czechom nie spadnie, bo zaraz będą jaja i Czechom spadnie do, wiecie, do jeden dziewięć, tak? Jeżeli nam o jeden procent inflacja spadła, to Czechom też może o jeden procent spaść do jeden dziewięć. No i tyle będzie z, z tego naszego szczęścia, bo chciałbym przypomnieć, yy, że oprocentowanie w Szwecji, korony szwedzkiej, to jest dwa procent, u nas pięć procent dalej, tak? A inflację to oni mają tam już prawie zerową, prawda? Tam już prawie zerowa inflacja, zerowa szybkość inflacyjna. W, Szwa- w Finlandii to no, tam jest euro, więc tam mają dwa piętnaście. No inflacja też prawie zerowa. No ja chciałbym o tym przypomnieć. W Danii jest podobna sytuacja z oprocentowaniem i też inflacja nawet nie za wysoka. Tak więc my nie mamy żadnej dobrej sytuacji. No możemy się pochwalić, szanowni państwo, taką dobrą sytuację, że chociaż w danym momencie na papierze mamy wolniejszą inflację niż w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii dzisiaj mają szybszą inflację, jeszcze im się utrzymuje trzy i pół procent. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeżeli spłynie, spłynie parametr inflacyjny. No to wtedy może będą mieli mniej, może tyle samo, czyli u nas wreszcie no te parametry yy, tak dochodzą, ale co będzie wesołe? To będzie wesołe, szanowni państwo, no bo przecież jeżeli inflacja u nas spadła, na przykład z kwestii żywnościowych, no to jeżeli spadła z kwestii żywnościowych i żywność dalej będzie rosła, no to mamy koniec lipca, jeszcze będzie rosła sierpień, wrzesień, jeszcze zbiory w październiku będą, takie jakieś znaczące. No to czyli ona powinna się nisko utrzymywać, no a jak nisko się będzie utrzymywać, no to powinno się obniżyć oprocentowanie, prawda? No i ten parametr, widzicie, no powinno obniżyć oprocentowanie. Tak jak powiedziałem, szanowni państwo, z dzisiaj z tak wysokim oprocentowaniem my mamy taką sytuację, w której gdybyśmy mieli tak wysokie oprocentowanie, a parametry mieli podobnych do Czechów w takim scenariuszu, to dolar amerykański mógłby dzisiaj kosztować dwa czterdzieści dziewięć w kantorach. No dosłownie płacono by za sto dolców dwa czterdzieści dziewięć. Gdybyśmy obniżyli oprocentowanie do trzy i pół jak Czesi, no to powiedzmy, powiedzmy powinno być po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, po nie wiem, po trzy dwadzieścia dolar powinien być w kantorach, dawaliby dwa dziewięćdziesiąt dziewięć czy coś takiego. Taka to jest, szanowni państwo, sytuacja, więc tak, jest dalej możliwość zniszczenia e, złotówki, spartaczenia tego wszystkiego jak najbardziej. Eee, chyba że za winklem mamy bardzo duże umocnienie polskiego złotego, prawda? Bo to by mogło się wtedy dokonać. Eee, taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. Ale dalej jest możliwość spartaczenia polskiego złotego i co wtedy?
Powrót do oprocentowania dziesięć procent, tak? Bez żadnego problemu. Znowu podbicie inflacji, osłabienie złotówki. To jeżeli spartaczymy, prawda? Jeżeli spartaczymy. Jeżeli spartaczymy, no to jest taki z jednej strony pozytywny moment, no ale jak to mówią, lepiej się nie śpieszyć, prawda? Szanowni Państwo, zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Zapraszam do wysyłania tego filmu gdzie się da, ponieważ YouTube urżnął dziewięćdziesiąt pięć procent zasięgów, tak jest, mam zasięgi mniejsze o dziewięćdziesiąt pięć procent. Rozumiem, że to lato, ale do, do końca nie rozumiem, bo zawsze w lato miałem bardzo, znacznie wyższe zasięgi, no dziewięćdziesiąt pięć procent mi urżnęło wobec tamtego lata zasięgi, więc tutaj coś jest na rzeczy. Tak samo mi urżnęło zasięgi na dziewięćdziesiąt pięć procent, mam pięć procent tych wyświetleń, które miałem po prostu, tak? One nie dochodzą, one nie dochodzą, prawda? Niektóre filmy jak wrzucam, to po prostu tak jakby YouTube nie widzi, nie widział ich, że zostały wrzucone. Taka jest rzeczywistość, a tych subskrypcji już przecież mam dużo, prawda? Eee, przecież na tym kanale mam trzynaście tysięcy subskrypcji już, na ka- kanale angielskojęzycznym, który polecam, Gregory's Economics, który, do którego link znajdziecie na, na głównej stronie tego kanału, do Gregory's Economics. Gregory's Economics, tak? Gregory z S na końcu, Economics, to jest angielskojęzyczny kanał, też zapraszam do subskrybowania. No i jeszcze mam przecież ten trzeci kanał, no i na tamtym to też jest siedem czy osiem tysięcy, a, a jak grochem o ścianę te filmy po prostu tak jakbyś wypuszczał i jak one by po prostu nie były w ogóle brane pod uwagę przez YouTube. I tyle, więc za, bardzo proszę Państwa o subskrypcję. Bardzo proszę Państwa, bo subskrypcji przybywa, ludzi rośnie, prawda? A te filmy tak się zachowują, jakby ktoś je rzucił, jak grochem o ścianę po prostu się odbijają od tego YouTube'a. Czegoś takiego jeszcze nie było, prawda? Jest zrozumiałe, że jest jakaś tam konkurencja, no ale jestem coraz większy, coraz większy, coraz większy, no ale dziewięćdziesiąt pięć procent straty zasięgów to jest przesada, dlatego bardzo proszę Państwa o pomoc, bo jak nie Wy, to kto? Inaczej tego się nie da zrobić. O kciucze, o kciuczki w górę, o merytoryczne komentarze, o subskrypcję, o zasubskrybowanie Gregory's Economics, o zas-, jeżeli nie subskrybujecie, o zasubskrybowanie Formuła Nieruchomości, Economics Tube. Yy, bardzo serdecznie o to wszystko. Proszę o wysłanie w es em esach do swoich znajomych.
o wysłanie. Ja wiem, że dużo ludzi oglądało, studentów dużo ogląda, prawda, finansów, ekonomii, bo to takie wykłady bardzo ważne, bardzo przydatne, to wszystko na studiach ekonomicznych, gospodarczych, finansowych, handlowych, prawda, wszystkiego rodzaju, to co z finansami, z biznesem, biznesowych, no to ja wiem, że za podczas roku szkolnego jest bardzo za duże zainteresowanie tego kanału poprzez uniwersytety, poprzez uczniów, poprzez studentów. To jest prawda. Jednak no, nigdy nie było takiej sytuacji, żeby dziewięćdziesiąt pięć procent urżnąć, żeby YouTube urżnął te dziewięćdziesiąt pięć procent. Koniec, kropka. To jest, to musi być jakaś, po prostu kciuki są potrzebne, potrzebne są komentarze, potrzebne są udostępniania na Facebooku, prawda, udostępniania na Twitterze, wysyłania w es em esach, w mailach. Dziękuję serdecznie, szanowni państwo. Brońmy polskiego złotego, bo polska złotówka jest nam ważna. Widzimy na przykładzie Czechów, że można mieć swoją walutę, że można mieć niskie oprocentowanie, że można mieć niską inflację i twardą i silną walutę. Tak samo widzimy to na przykładzie Szwedów, że można mieć swoją walutę, że można mieć niskie, niską inflację i że można mieć niskie oprocentowanie. I tak samo na przykładzie Duńczyków, że można mieć swoją mocną walutę, że mo- można mieć niskie oprocentowanie i że można mieć, szanowni państwo, niską inflację. I to samo widzimy na przykładzie Szwajcarów, że można mieć swoją walutę mocną, że można mieć bardzo niską inflację, bardzo nisko oprocentowane kredyty. No już tego nie widzimy akurat u Brytyjczyków, prawda, bo oni mają swoją walutę, ale waluta jest słaba, wysokie oprocentowanie i wysoka inflacja. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!